Witōm was piyknie, roztōmili. Dzisio wōm wyrzōndzym wiersz ô cieszyńskij abecedzie. I kożdo rzecz, kożdy jynzyk mo swojōm abecedã. Cieszyńsko rzecz na isto tyż takōm abecedã mo. Kapkã inakszy sie ty litery u nas prawi, bo jo wiym, że inakszy nas uczyli rechtorzi we szkole, a inakszy my se ty litery prawili po naszymu. Ta abeceda, ôna stoła piyknie w izbie, w kastliku, ale potym schurczała dołu na dłażkã. No i te litery sie porozciepowały po całej izbie, a i po kuchyni kańsikej, a i bezmala we szpajsce ponikiere te litery sie pochowały. A jako to wszystko było z tymi literami, jako te litery sie <clears throat> rozciepały po tej chałpie, to usłyszycie terazy, a to je wiersz ôstatni, co żech napisoł. Wiersz numero 100. Jak sie mi kiesi spōmni, to zaś jakisi wiersz isto naszkrobiym. Terazy posłuchejcie już ô tym abecedzie. Cieszyńsko abeceda z kastlika roz schurczała i cało sie na kōnski wszyndy rozkopyrtała. W legierze pod ryczkōm, na dłażce rozciepane, leżōm se tam maluczki literki postyrkane. A ô amper sie zakopło, złōmało klepeta. B wparziło do banioka, pierōńsko trōmpeta. C se ciapło do fazoli z przeôgrōmnym gruchym. D do dwiyrzi fest stużiło wielkucnym wańtuchym. E zgasiło eletrykã, bo do sztekra rżnyło. F w fazolach, hanej w garcu, kańsik sie straciło. G wleciało tu do gorczka, w kawie sie toplało. H skōńczyło w kolyboku, a sie w nim husiało. I do starczynej izby wparziło z nienazdanio. J jako jegła Jōnka po rzici podziubało. K po gładkich delinach sie wartko klejzało. L jako luftinszpektor w pierzinach leżało. Ł do łyżnika trefiło, styrczōne miyndzy łyżkami. M fest mioduli popiło, leży pospołu z handrami. N w nugloku siedzi, żōłte nugle mamlało. O nejbarży kulate sie pod ôdmaryj wkulało.
P na plech z kołoczym wpadło, posypkã szmatłało. R pod ryczkã kańsik wlazło, w ćmoku sie schowało. S w szpyrczoku, jako hok, se wisi ze szpyrkami. T tyrczy z wielkigo kosza miyndzy ziymniokami. U sie fest zaszmatłało we starym ucieroku. W przez ôkno poleciało, leży przi wyndzoku. Y starce w talyrzu pływie, mało go niy zjadła. Z ôstatni wystrzeliło, a pizło do zdrzadła. Jak sie już wszyski literki dość pobawulkały, to sie zaś do abecedy piyknie poskłodały. Z nich bydymy robić słowa, co starzikōw cieszōm, drzistać, rzōndzić, fulać, prawić naszōm szumnōm rzeczōm.